Cześć, ja jestem Blaszko i witam was w nowej serii na moim kanale pod tytułem Minecraft Przygoda. Także stwórzmy sobie nowy świat, nazwę go właśnie nazwą serii. Minecraft Przygoda. Ok, tryb przetrwanie, więcej opcji. Znalazłem sobie fajne ziarno, także wykorzystam go, bo sprawdzałem sobie, mapka mi się naprawdę podoba. Bonusową skrzynkę zostawię włączoną, gotowe. Stwórz nowy świat. No to czekamy, zobaczymy, co tam nam polosuje ciekawego. Mam nadzieję, że wam się seria spodoba, także czekam na wasze komentarze, łapki górę, dół. Także jeśli komuś się też spodoba, a jeszcze nie subskrybuje mojego kanału, to zapraszam. Polecimy sobie w tamtą stronę, bo tam coś się kryje, że trochę wam zdradzę już. Tutaj zobaczmy, co tu się chowa. O, kanionik taki dobry. Może innym razem tam wpadniemy. Dobrze wiedzieć, że tu są krowy i świnie. O właśnie, o tym mówiłem. Dlatego to ziarno mi się najbardziej podobało, bo mi się marzyła mapka koło wioski. Więc pędzimy tam, tylko sobie tutaj trochę nazbieramy drzewa. Tak właściwie drewna. Dobra. Jeszcze pode mną jest i jeszcze to. Dobra, mamy to. Można lecieć do wioski. Sprawdzimy sobie, co tu się chowa w tych domkach. Okej, tu już nic nie ma.
Dobra. To sobie pozbieram. Fajnie jest, bo już jedzonko jakieś mamy. Łóżko to na razie zostawię, będę pamiętał po prostu, że tu jest. Lecimy do kolejnego domku. A tu też jest łóżko? To fajnie, bo już jeden problem z głowy jest, jak przespać noc. Łóżko pusto. Też tylko łóżko. Bo tu jest belka tylko. Ale to też fajnie. Na razie z tobą handlować nie chcę. Tu jeszcze w tym domku nie byliśmy. Gdzie tu jest wejście? Tu jest ok. Piec hutniczy, także fajnie. Tu do tego skoczymy i do tamtego jeszcze. Pusto. Tu jest kolejna skrzynka, ale pusta. Ok. Tu pusto. Może tu coś jest ciekawego. Też pusto. O Jezu, się zamknąłem. Pusto. Tu jest jakaś skrzyneczka. O, i to mi się podoba. Bardzo fajnie, przyjemnie. Tak planuję sobie zamieszkać w jednym z tych domków. Bo jeszcze nie wiem, w którym. Dobra, tu jest jakaś piła. Okej, dobra. To drzewo jeszcze zetniemy. I planuję sobie zamieszkać może w tym domku. Tu sobie zamieszkamy na razie, tymczasowo. Dobra. To położymy sobie tu i teraz tyle patyków myślę, że nam starczy. Sobie kilof i pójdziemy w pewne miejsce, ponieważ widziałem tam góry i sobie teraz szybko polecimy jeszcze tam w góry oblukać, bo węgiel by się przydał na jakieś pochodnie. No i trochę kamienia trzeba, żeby sobie z lepszej depki porobić. Także może tu sobie zaczniemy i pójdziemy wzdłuż tej linii brzegowej.
Tu na razie kurczę nic nie widać. Jak nic na powierzchni nie znajdę, to się wkopię kawałeczek. Poza tym tu też mam już odnośnie tego jakieś pewne plany. Ale to nie będę wam zdradzał. To zobaczycie w kolejnych odcinkach, jak będziecie oglądać. Super, jest żelazo. Także i węgiel, także lepiej chyba już być nie mogło. Tak naprawdę mogłem sobie najpierw kamienia trochę nazbierać. Zrobimy sobie jeszcze jedną tą skrzyneczkę ciekawą. I zrobimy sobie od razu kilof kamienny, którym pójdzie o wiele lepiej kopanie tego. Ja jakimś specjalistą odnośnie Minecrafta nie jestem i raczej nie chcę być, także po prostu chcę trochę wrócić do dzieciństwa, przypomnieć sobie jakieś takie ciekawe te czasy. Jakoś ostatnio mnie tak wzięło, żeby sobie po prostu tutaj w tą giereczkę pograć. A przy okazji po prostu nagram dla was coś ciekawego może. Kurczę, kolejny węgiel. Już mi się podoba. Także trzymamy dalej się szybu. Tak właściwie w sumie ścieżki. Powoli będziemy schodzili w dół. Nie wiem tam, czy się już ściemnia? Chyba jeszcze nie. Słyszę lawę. Jeszcze jeden patyk.
Dobra. Postawimy sobie gdzieś tu pochodnie. Zaczniemy kopać. Kolejne żelazo, także jest fajnie. Jeszcze więcej żelaza. Kurczę. Wracamy tutaj do naszego kopania. Kilof się skończył, także to jest chyba czas, żeby wracać do wioski. Tą skrzynkę tu zostawię. Także mamy trochę kamienia, trochę żelaza, trochę węgla. W przyszłości będę tu planował postawić dom. Ale to wydaje mi się, że już w kolejnym odcinku po prostu się tym zajmiemy. Na razie zamieszkamy sobie tutaj w wiosce. Łóżko mamy, piecyk sobie tylko zrobimy jeszcze. Idealnie nam starczyło. Węgiel wsadzimy, przetopimy żelazo. No i nic, wieczór nadchodzi, także ja pójdę w kimę. I widzimy się w kolejnym odcinku. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Zapraszam do komentowania, oceniania, jak Wam się podobało, czy nagrywać więcej takich odcinków, do subskrypcji, jeśli nie subskrybujecie jeszcze kanału, żeby być na bieżąco. Także trzymajcie się.